Kamil Nieradka, dzień dobry, a dziś Państwa i moim gościem jest ambasador Rzeczypospolitej Polskiej w Niemczech, pan Andrzej Przyłębski. Dzień dobry, panie ambasadorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Witamy z siedziby Ambasady Polskiej w Berlinie. Panie ambasadorze, temat reparacji wojennych, jakie budził pana refleksje?
No to jest trudny temat. My go jakby nie podnosimy na razie jako strona rządowa, bo jest w tej chwili to na agendzie, że tak powiem, parlamentarnej. Jest grupa w Sejmie Polskim, która przygotowała raport na ten temat. Jest bardzo gruba księga. Ja miałem przyjemność rozmawiać o tym z panem posłem Mularczykiem, który się tym zajmuje.
A czytał pan ten raport?
Przeglądałem go.
I jakie wnioski?
Jest bardzo, bardzo rzetelny to jest raport. Jest to kwestia, jak sądzę, która powinna być rozwiązana, ale na razie to raczej ze strony niemieckich partnerów mamy zapytania, a co z reparacjami, a sami nie podnosimy tej kwestii, ale kiedy jestem pytany, to oczywiście mówię, że żadne zrzeczenie ze strony polskiej w sposób prawnie dobry nie nastąpiło. Nie nastąpiło i ta kwestia powinna być uregulowana także dla dobra Niemiec, nie tylko stosunków polsko-niemieckich, ale dla dobra Niemiec, bo Niemcy chcą grać rolę takiego moralnie wzorowego państwa i powinni z tą kwestią się jakoś uporać. Był jakiś czas temu taki tekst posła Zielonych, Sarrazina.
Manuel Sarrazin, tak.
Tak, bardzo sympatyczny człowiek, który jako jeden z nielicznych zrozumiał, że to cały czas będzie ciążyło na naszych relacjach, tym bardziej, że żyją jeszcze rozmaite grupy ofiar, które czekają na jakąś rekompensatę. To nie jest tylko odszkodowania dla państwa polskiego, ale także dla konkretnych osób, które są wiekowe. Proszę sobie wyobrazić, że ja 4 lata temu tutaj miałem pierwszą grupę więźniarek z Ravensbrück, to przyjechało 20 osób. Rok później, bo one przyjeżdżają w związku z rocznicami wyzwolenia obozu. Rok później było ich 12. Rok później było ich 8. I nie chce mi się wierzyć, że Niemcy czekają, aż ci ludzie wymrą.
Mhm. Czyli dla pana jest to temat realny, tak? A nie temat uprawiania po prostu argument przy uprawianiu polityki.
Nie, jest to temat realny. Polsce te odszkodowania się zgodnie z prawem międzynarodowym należą i jakiś sposób rozwiązania powinien być znaleziony. Sarrazin zaproponował stworzenie, jako pierwszą część realizacji tego, stworzenie pewnego funduszu finansowego, które pomogłoby tym najbardziej poszkodowanym, typu właśnie te więźniarki, o których wspomniałem, w godnym życiu, czyli środki na leczenie, środki na żywność i tak dalej. I muszę powiedzieć z wielkim ubolewaniem, że nie zostało to w ogóle podjęte.
Ale myślę, że powoli pojawiają się również w Niemczech głosy także naukowców. Jest książka dwóch niemieckich naukowców, którzy dowodzą, że Polsce te odszkodowania się należą w sposób, dowodzą nie tylko prawniczy, ale w sensie prawa międzynarodowego, w sensie jakby filozoficznym, więc to moim zdaniem wróci na agendę w pewnym momencie.
A ze świata polityki jest pan w stanie jeszcze inne głosy wymienić?
Poza Sarrazinem nie. Głosy odwrotne, nie będę może mówił nazwisk, ale sympatycznych niekiedy ludzi, którzy mówią, jak ja o tym wspominam w swoim okręgu wyborczym, to od razu powstaje pytanie, a kiedy odda Polska nam ziemię zachodnie? Tak jak gdyby w ogóle jedno z drugim miało coś wspólnego. I ci posłowie mówią, nie wydobywajcie tego, bo się obudzi w naszych tu w Niemcach straszne poczucie upokorzenia, że straciliśmy te ziemię zachodnie. No ale to <laughs> tłumaczę, że to są rzeczy niewspółmierne. Nie Polska im zabrała tę ziemię, tylko jest to pewna decyzja pewnych mocarstw nastąpiła. Polska ją zrealizowała, natomiast zniszczenia Polski skutkowały opóźnieniem cywilizacyjnym o wiele lat i to do dziś odbija się pewną czkawką, można powiedzieć. I w tym sensie dobrze by było, gdybyśmy znaleźli jakieś rozwiązanie, bo większość społeczeństwa polskiego nadal życzy sobie rozwiązania tej kwestii.
850 miliardów, na tyle szacuje się reparacje, na tyle szacuje reparacje zespół parlamentarny, który na ten temat pracuje. Jest realna kwota?
Czy jest w sensie prawdziwa? To kwota jest prawdziwa. Ona jest nawet chyba trochę większa, ale czy realna dla zapłacenia dla Niemców?
Moje pytanie właśnie dotyczyło tego drugiego wątku.
To ja bym powiedział tak. Niemcy do niedawna jeszcze płaciły reparacje za pierwszą wojnę światową. To znaczy odszkodowania były rozłożone na 100 lat. Tak samo można zrobić z tą kwotą, która jak ją się poda, to od razu niektórzy mówią, przecież to państwo niemieckie się załamie, jak taką kwotę będzie musiało wypłacić. Nie, dlatego że to można też rozłożyć na 50 lat i te kwoty nie będą zagrażały stabilności gospodarczej państwa niemieckiego. Więc to jest tylko taka pusta retoryka. Powiedział, to jest realna kwota do zapłacenia.
Podsumowując, w takim razie pan mówi, na razie nie jest podnoszony ten temat. Kiedy może zostać w takim razie podniesiony i rozwiązany?
On zostanie podniesiony, kiedy państwo polskie to, że tak powiem, weźmie na agendę i zgłosi, czyli to zależy od przywódców politycznych. Ta dokumentacja jest już właściwie, ona jest kończona w tej chwili, bo pewne nowe elementy powstały. Trwało to dość długo, dlatego że dostęp w pandemii do różnych bibliotek, archiwów był utrudniony, ale te prace się już kończą i wtedy, jeśli będzie decyzja polityczna, zgłaszamy to.
Myśli pan, że do końca tej kadencji taka decyzja polityczna może zapaść?
Czy do 23 roku?
Tak.
I jestem przekonany.
Że taka decyzja może zapaść. Czy zapadnie, tego nie wiem, ale może. Ona może zapaść nawet do końca tego roku.
A pan zna na przykład ścieżkę formalną, jak miałoby wyglądać upomnienie się o reparacje?
Powiem szczerze, że nie myślałem o tym w ogóle, nie badałem tej kwestii. Także nie chcę tutaj wprowadzać w błąd.
No bo jak domyśl...
Rząd polski musiałby wystąpić po zaprezentowaniu tego na forum parlamentarnym. Parlament zobowiązałby większością głosów rząd do wystąpienia do rządu niemieckiego. No i wtedy oczywiście jest jakby kwestia szukania rozwiązań. Jak one będą wyglądały, to pewnie ktoś inny jest tutaj lepszym rozmówcą na ten temat. Gdzie szukać rozwiązania. Ale myślę, że w tym momencie Niemcy będą musiały się otworzyć na tę kwestię i zaproponować jakieś rozwiązania. Jak był jakiś czas temu, no 20 lat temu prawie, kwestia odszkodowań dla robotników przymusowych, to nawet wtedy posłowie niemieccy mówili, że pewne firmy, pewne fabryki nie miałyby dzisiaj takiego statusu, jaki mają, takiej potęgi gospodarczej, gdyby nie praca robotników przymusowych, głównie z Polski w tych fabrykach. A ci robotnicy dostali za 4 lata pracy 100, 200, 300 euro niekiedy. I to pokazuje, że nawet po stronie niemieckiej jest taka wrażliwość w części społeczeństwa i gdyby to zostało rzetelnie przedstawione uczciwie, to myślę, że społeczeństwo niemieckie, które jest bardzo idealistycznym społeczeństwem, co widać w tej woli przyjmowania uchodźców, prawda, że wsparłoby Polskę. Tylko potrzebna jest uczciwa debata, potrzebne jest rozbicie narracji stworzonej przez Bundestag, przez opinię Bundestagu, że nam się nic należy, dlatego że w 1953 roku rząd polski się zrzekł tych odszkodowań. No, to jest, nie chcę tego rozwijać, ale to jest tak słaba argumentacja. Nie ma takich dokumentów, nigdy nie zostały zarejestrowane, jest jakaś bibuła, którą Bierut podpisał, niezgodna z prawem międzynarodowym, więc jeśli Bundestag coś takiego robi, no to oczywiście wywołuje pewną falę również w społeczeństwie niemieckim. Rozliczyliśmy się, nie ma kwestii, bo Polska zrezygnowała. Ale jakby przy rzetelnej debacie to nasza strona pokaże, nie jest to zrzeczenie, musimy wrócić do tematu i zastanowić się, jak tę kwestię rozgryźć, bo ona będzie wiecznie zatruwała nasze relacje.
Panie ambasadorze, zmieniamy temat. Rok temu minął rok od wybuchu pandemii koronawirusa. Z jakimi problemami musiała zmierzyć się polska placówka dyplomatyczna w Niemczech w związku z koronawirusem?
Największy problem to było zamknięcie przez Polskę granic, znaczy w takim sensie bardzo mocnej kontroli temperatury i zapisu ludzi, którzy przyjeżdżali, co wygenerowało olbrzymie korki 40-50 kilometrowe, blokadę niektórych autostrad. Ja miałem codziennie telefony od premierów Saksonii, czy Brandenburgii, czy Meklemburgii, prawda?
Ale Niemcy granice zamknęły dzień później. Taki był bieg zdarzeń.
Tak, ale po tej stronie powstały problemy komunikacyjne dla zwykłych ludzi. Kwestia też zorganizowania żywności dla tych kierowców, którzy stali tam kilka dni niekiedy, toalet i tak dalej. Także, ale udało nam się to wspólnie z Niemcami, z różnymi organizacjami jakoś się z tym uporać. Tutaj się włączył Orlen bardzo, bardzo pięknie do tej akcji. To był największy problem, bo pamiętam te telefony. Pamiętam też telefony ze strony tych przywódców tych landów, kierownictwa tych landów dotyczące, to była drugi jakby element, wypuszczania z Polski pracowników, którzy tu byli niezbędni w przygranicznych strefach, czy to w szpitalach, czy w jakichś domach, czy w jakichś firmach, prawda? I też były błagania, żebym dzwonił do premiera, żeby wprowadzić jakieś regulacje. To były najtrudniejsze momenty. Ale mi się wydaje, że zbudowaliśmy przez to sieć jakby takiego zaufania, kooperacji, współpracy, także ma to też pozytywne aspekty.
Niedawno w Pasewalku był protest Polaków, którzy muszą wykonywać często drogie testy, aby przemieszczać się między Polską a Niemcami. Czy ktoś o tych ludzi się upomniał?
Tak, oni się zwrócili do nas, do konsulatu, a potem przez konsula generalnego pana Golemę do mnie i napisałem pismo w tej sprawie do premier landu, pani Schwesig, no jakby protestujące przeciw nadmiernym jakby takim oczekiwaniom i kosztom, które są nałożone na pracowników, czy tych tak zwanych pendlerów, którzy jednak są ważni dla życia społecznego, dla gospodarek obu tych krajów. Obiecano mi szybką odpowiedź, na razie odpowiedzi nie mam, czekam na nią, ale poinformowałem o tym, że powstała inicjatywa obywatelska Wolne Granice, tak to się nazywa, i ta inicjatywa to zostało przyjęte do wiadomości, ta inicjatywa została włączona jakby do tego gremium, z którym się pewne rzeczy rozstrzyga i z tego co wiem, mają być wyznaczone dwa punkty szczepień na granicy w dwóch miejscach, gdzie testów, tak, nie szczepień, przepraszam, testów, gdzie za mniejszą kwotę jakby ci, którzy muszą często przejeżdżać, będą testowani.
Testów, tak?
Ale oczywiście powstaje problem, Meklemburgia ma najostrzejsze przepisy od samego początku. Nawet zabraniała przez jakiś czas przyjeżdżania Niemcom z innych regionów do swoich domków letniskowych. I jakby obawa tam jest szczególnie, szczególnie silna i wobec ilości zakażeń w tej chwili w Polsce, która jest no, nieoczekiwanie wielka, Od tygodnia czekamy na decyzję jakby jeszcze bardziej zaostrzające, ale ona na razie, czyli włączenie Polski do grona tych państw, takich jak Austria czy Czechy, na razie to nie nastąpiło i w tym tygodniu nie nastąpi. Miejmy nadzieję, że w Polsce ta fala się zmniejszy i że nigdy nie nastąpi, ale jeśli ona będzie rosła, to należy się liczyć z tym, że Meklemburgia jeszcze zaostrzy. I co możemy zrobić? No możemy pukać do nich, ale do ich drzwi, ale ja rozumiem ich powody. Na razie u nich nie jest źle i chcą, żeby tak było.
Mhm. Pan ma takie informacje na przykład albo taką wiedzę, ile ten lockdown związany z koronawirusem może jeszcze potrwać, ile te problemy mogą jeszcze potrwać?
Te problemy potrwają prawdopodobnie do lata. Tak to wygląda. Niemcy mają duże problemy ze szczepieniami. Te ich centra nie zadziałały dobrze. Były czasy, kiedy w ogóle były centra, a nie było ludzi. Doszli do wniosku, że uporać się mogą ze szczepieniami tylko w ten sposób, że jeśli przekażą większość tych szczepień lekarzom domowym. Mieli to zrobić 1 marca, teraz mówią o 15 kwietnia, a realny jest maj. I dopiero wtedy powiedzą, jak lekarze domowi będą mogli szczepić, to wtedy te 70% się zaszczepi. Czyli jak w maju zaczną, to myślę, koniec czerwca jest jakaś realne, żeby duża część społeczeństwa była zaszczepiona. W Polsce będzie pewnie podobnie i wtedy można będzie no, z czystym sumieniem jakby odstąpić od lockdownu w jakiejś postaci.
Mhm. Panie ambasadorze, kiedy będzie gotowa nowa siedziba ambasady w Berlinie?
Będzie gotowa w 2023 roku. Jestem o tym dość przekonany, dlatego że w listopadzie ubiegłego roku weszła tam firma Strabag, która wygrała przetarg i zaczęła już ten teren porządkować, przygotowując go do budowy. Wszystko idzie właściwie zgodnie z planem. Tam drobne czasowe jakby przesunięcia wynikały tylko typu 1 czy 2 miesiące. W związku z pandemią pewne decyzje później były wydawane przez niemieckie różne organy oraz taka powstała sytuacja, że sąsiadujący z nami budynek, taki biurowiec Bundestagu, w innej części tam coś robiono, coś się obsunęło i Bundestag zażądał od nas wzmocnienia pewnego. To powoduje dodatkowe prace, ale to wszystko trzyma się harmonogramu, więc w 2023 roku, w połowie roku nastąpi przeprowadzka z tej skromnej willi tutaj w tej dzielnicy Grunewald do centrum.
Co to zmieni dla Polski, dla Polonii?
To jest tak, to jest, po pierwsze to jest olbrzymia ambasada, chyba 16 tysięcy metrów kwadratowych, podzielona na dwie części, na część dyplomatyczną i część pozadyplomatyczną.
Ta przeprowadzka, rzecz jasna.
W tej części dyplomatycznej będzie ambasada i konsulat, a w tej części pozadyplomatycznej, połowie budynku mniej więcej, Będą polskie instytucje typu Instytut Kultury, który w tej chwili jest w innym miejscu, Centrum Badań Historycznych, które jest na Pankowie, zostanie tam przeniesione, Polska Organizacja Turystyczna tam się pojawia, więc to będzie Centrum Polskości. Być może jakaś również forma prezentacji osiągnięć polskiej gospodarki tam się pojawi, więc i to jest w miejscu, gdzie właściwie najbardziej reprezentacyjnym miejscu Berlina, w miejscu, gdzie jest tylko 5 ambasad najważniejszych krajów. No i Węgrzy, którzy są naszymi sąsiadami, bo tam jest Francja, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone i Rosja.
Instytut Pileckiego zostanie na swoim miejscu?
Prawdopodobnie nie słyszałem na razie o tym, żeby miał przejść. Pewnie powierzchnia by tam była, ale Instytut już przygotowuje się do jakby ekspansji pewnej poprzez to, że dokonuje remontu dalszych pomieszczeń, poza tym tą piwnicą, którą w tej chwili mają i w której jest interesująca wystawa na temat rotmistrza Pileckiego, przygotowują takie przestrzenie na seminaria naukowe. I prawdopodobnie jak to wszystko przygotują, no to nie będzie chyba sensu, żeby przychodzili do ambasady. Zostaną tam, tym bardziej, że to jest 200 metrów.
Instytut Rotmistrza Pileckiego już prawie 2 lata funkcjonuje w Berlinie. Co możemy powiedzieć po tych 2 latach?
Początki były bardzo trudne, dlatego że niemieccy politycy zdystansowali się od Instytutu Pileckiego. Jak robiliśmy otwarcie, na które przyjechał wicepremier Gliński, profesor Gliński, z swoimi wiceministrami, z kilkudziesięcioma dziennikarzami, to proszę sobie wyobrazić, właściwie wszyscy politycy niemieccy odrzucili przyjście na otwarcie, na uroczyste otwarcie tego. Byłem tym zszokowany, zbulwersowany. Dopiero później jakby zaczęły pojawiać się jakby wyjaśnienia tego, że to jest jakaś niby pisowska instytucja propagandowa zmierzająca do zakłamywania historii. Ktoś ukuł taką interpretację i stąd powstał dystans. Więc proszę zobaczyć, że jedynym politykiem, który pojawił się na tym otwarciu niemieckim, to był prezydent parlamentu berlińskiego. To się nazywa Abgeordnetenhaus. On uratował honor Niemiec. Nazywa się Wieland, do tej pory jestem mu za to wdzięczny, bo ktoś stronę niemiecką reprezentował. Ale początki były trudne. Teraz pojawiło się kilka tekstów, które pokazują postać Pileckiego, pokazują zamierzenia tego instytutu, takie naukowe, badanie archiwów i tak dalej. I powolutku
On staje się coraz bardziej popularny tutaj?
staje się znany, popularny to może nie, ale znany jest takim punktem. Ja prowadzę tam wszystkich polskich polityków, którzy się pojawiają, od premiera Morawieckiego poprzez wszystkich ministrów, żeby zobaczyli, jak to wygląda i żeby mieli przekonanie, o czym mówią, gdzie to jest, bo to ważne jest to miejsce, to jest właściwie 80 metrów może od Bramy Brandenburskiej. Tam dochodzą miliony turystów, więc teraz kwestia tylko, żeby odwrócili głowę i zobaczyli, tak, skierowania, ale proszę sobie wyobrazić, że strona niemiecka, berlińska w tym momencie, tam jest taka latarnia.
Skierowania ich w to miejsce.
Można byłoby na latarni zrobić taki drogowskaz, prawda? Prawo Instytutu Pileckiego, kim był Pilecki. Proszę sobie wyobrazić, że oni się na to nie zgodzili. Więc musimy inne akcje internetowe, żeby uświadomić Niemcom istnienie Pileckiego, kim był Pilecki. I jak może słuchacze radia pamiętają, że odwiedziłem Instytut Pileckiego w towarzystwie nowego ambasadora Niemiec w Warszawie, którego ojciec był adiutantem Adolfa Hitlera i którego nominacja na ambasadora była bardzo, powiedziałbym, trudna dla naszej strony do przełknięcia. I jednym z warunków, które postawiliśmy, że go przyjmiemy jednak do Polski, było to, że odwiedzi Instytut Pileckiego w moim towarzystwie.
Co powiedział po spotkaniu? Co powiedział po odwiedzinach, po wizycie?
No, był poruszony i dostał w pigułce, że tak powiem, wiedzę bo ta wystawa pokazuje rozwój Auschwitz od początku, bo on trafił tam stosunkowo wcześnie, aż do końca. Więc to jest wiedza, którą niemiecki uczeń, niemiecki student historii w pigułce dostaje po dwugodzinnym obejściu, jak wyglądał Auschwitz, na czym to polegało. I on był poruszony. No oczywiście on jest jakby, no, na pewno nie ma żadnych związków ideowych z narodowym socjalizmem, więc w tym sensie to nie ma wiedzę, więc nie trzeba było go uczyć, ale pewne szczegóły były istotne tam, których też nie znał. Na przykład tam się pojawia w pewnym momencie Hannah Arendt, wybitna filozofka, która uczestniczyła w procesie Eichmanna w Jerozolimie i ona tam mówi, to można po prostu przyłożyć sobie do ucha, jest obraz i tego typu rzeczy to są nowości. Są też eksponaty związane z samym Pileckim.
Panie ambasadorze, została nam ostatnia minuta, zostały nam ostatnie 2 minuty. Jest pan fanem piłki nożnej, dlatego nie będę pytał pana, ile bramek już w tym sezonie ma Robert Lewandowski, bo to pewnie pan wie. Ale zapytam o to, czy zna pan taki klub jak FC Polonia Berlin?
Tak, znam FC Polonię, byłem nawet na kilku meczach tej drużyny, bo to jest właściwie klub nawet, który jest szerszy niż piłka nożna. Piłka nożna stanowi centrum, ale mają
To jest podobno największy klub zrzeszający Polaków w Berlinie, tak?
Tak, tylko że trzeba pamiętać, że to są głównie sportowcy i to są głównie dzieci, więc nie chciałbym opierać jakby działalności Polonii na tym klubie. Oni stanowią cenne uzupełnienie, ale są starsze i młodsze organizacje, które są bardziej na podtrzymywanie patriotyzmu, na wiedzę historyczną o Polsce nakierowane, takie jak Związek Polaków w Niemczech na przykład, czy też Nawet Rada Parafialna, prawda, przy Kościele Polskim. To są te organizacje, które tą polskość kultywują mocno. Natomiast istnieje FC Polonia, a także ostatnio zaistnienie takiego klubu, który się nazywa Polonia United. To jest złożone z młodych piłkarzy z różnych klubów, którzy jako reprezentacji polskiej młodzieży, czy berlińskiej polonijnej młodzieży jeżdżą na różne turnieje. I to jest taki klub złożony z dobrych piłkarzy, więc oni mają duże też osiągnięcia w różnych turniejach. To jest piękne jakby wejście w polskość. Obie te sportowe inicjatywy. Wejście w polskość, spotykamy się, gramy, rozmawiamy i potem poprzez czytanie portalu, który, prawda, oni prowadzą, strony internetowej, ta młodzież otwiera się na te swoje polskie korzenie, bo wielu z nich prawdopodobnie w domu mówi po niemiecku, w szkole mówi po niemiecku, a w tym klubie musi mówić po polsku.
Tym samym można się upomnieć o pański patronat w tej sprawie, jak rozumiem.
No oni mają ze mną bardzo dobre relacje cały czas. Patronat jest nad Polonia United moim. Nie wiem, czy oni potrzebują mojego patronatu, ale nie widzę żadnych przeszkód.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Ambasador RP w Niemczech był dzisiaj naszym gościem. Pan Andrzej Przyłębski, kłaniam się nisko. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję. Do zobaczenia i do usłyszenia też.